Witam w moim cyklu rozmów Zero Cenzury, Maksimum Kultury. Dzisiaj gościmy pana redaktora Borkowskiego i będziemy rozmawiali o tym, co dzieje się w strefie Gazy. No właśnie, panie redaktorze, wojna, pokój, co się dzieje obecnie w strefie Gazy, jak trzeba to interpretować, jak trzeba to rozumieć?
Bardzo kruchy rozejm, który w każdym momencie może ponownie się zapaść. Tak naprawdę w środę ustały zmasowane ataki izraelskie na pozycje Palestyńczyków. W czasie tych ataków od niedzieli do wtorku wieczór zginęły sto cztery osoby, z czego połowa to były dzieci w wieku poniżej dziesięciu lat. Większość z tych ofiar, z tych stu czterech, mówi się, że ponad dziewięćdziesiąt parę, to byli ludzie starzy, kobiety, no i oczywiście dzieci, czyli krótko mówiąc strony niewalczące. Bomby spadły na miejsca schronienia się uchodźców, tuż przed szpitalem, na samochody cywilne, na namioty. Krótko mówiąc, atak był zmasowany bez względu na to, gdzie padają bomby. Był to atak typu terrorystycznego. Po czym ataki te zmasowane ustały, chociaż wcale to nie oznacza, że w strefie Gazy panuje całkowity spokój. Co pewien czas Izrael bombarduje z dronów i z artylerii pozycje palestyńskie, przy czym trudno mówić o pozycjach zbrojnych Hamasu, ponieważ jeśli w ogóle gdziekolwiek są hamasowcy, to się przemieszczają z miejsca na miejsce i tak naprawdę dziewięćdziesiąt parę procent bomb spada na głowy cywilów. Rozejm jest bardzo kruchy. Dlaczego? Tak naprawdę wszystko zależy od Amerykanów i tylko ich naciski powodują, że ten rozejm jeszcze jako tako trwa. Hamas i Palestyńczycy apelują do Egiptu i do Kataru, którzy są mediatorami w tym rozejmie, jak również do Stanów Zjednoczonych, żeby przymusić Izrael, żeby jednak respektował ten rozejm. Naprawdę to zależy trochę Amerykanom na tym, po to, żeby nie podważać rozejmu. Dlaczego? Dlatego, że byłby to cios no, wizerunkowy dla prezydenta U S A, Trumpa, który wynegocjował ten rozejm, przymusił Izrael, który był temu bardzo niechętny, przymusił do rozejmu i właściwie wszyscy obserwatorzy i komentatorzy zarówno w Izraelu, jak w krajach arabskich, również w Stanach Zjednoczonych mówią o tym, że jeśli prezydent Trump straci zainteresowanie sytuacją w Gazie na Bliskim Wschodzie, no to w tym momencie Izrael natychmiast wznowi ataki i z rozejmu nie dostanie kompletnie nic. Z drugiej strony Hamas twierdzi, że jest zainteresowany, żeby ten rozejm trwał przynajmniej dwa trzy lata, ponieważ zniszczenia w Gazie są ogromne. Organizacja też poniosła duże straty. Krótko mówiąc, wznowienie walk na obecnym etapie byłoby jeszcze kolejną katastrofą dla Hamasu, czego on absolutnie nie chce. Natomiast dla Izraela przynajmniej ekipy rządzącej, im zależy na tym, żeby dokończyć ofensywy na Gazę, zmiażdżyć Hamas, o ile to jeszcze jest możliwe. Izraelscy wojskowi, przypomnę, wielokrotnie przestrzegali, że zniszczenie partyzantki całkowite, fizyczna eksterminacja jest niemożliwa. I tak naprawdę możliwe jest jedynie wytępienie ludności cywilnej w Gazie. W związku z tym Izrael chciałby jeszcze, i premier Netanyahu, do czego zachęcają go no, skrajnie prawicowi, mówi się o tym nawet, że to faszyści, ministrowie Smotrich, Ben-Gwir i inni, no, którzy apelują, żeby połamać ręce i nogi Hamasowi, zniszczyć strefę Gazy w taki sposób, żeby nigdy się nie mogła podnieść. Tak wygląda sytuacja na chwilę obecną i wygląda na to, że są, problemem są trzy punkty, jeśli możemy mówić, największego zagrożenia. Pierwsza sprawa, dzisiaj zostało przekazanych kolejne dwa ciała zakładników izraelskich, którzy zmarli w strefie Gazy. Pozostało jeszcze niewykrytych około jedenaście ciał i tak naprawdę mówi się o tym, że te ciała znajdują się w strefie Gazy pod kontrolą izraelską. I Hamas, i również organizacje Czerwonego Krzyża, które pośredniczą i pomagają w wykrywaniu tych miejsc pochówku, apelują do Izraela, żeby się zgodził na wjazd ciężkiego sprzętu budowlanego, no bo te ciała prawdopodobnie znajdują się w budynkach, które zostały zwalone już pod, przez bomby i trzeba bardzo dużych starań i zgody Izraela na to, żeby tych poszukiwań dokonywano na terenach kontrolowanych przez armię izraelską, to jest około sześćdziesiąt procent strefy Gazy. Izrael na razie zgodził się tylko na wjazd kilku buldożerów i kilku koparek. To jest stanowczo za mało i mówi się o tym, że jeśli będzie możliwe wykrycie pozostałych pochówków, tych jedenastu pochówków, to potrwa to być może nawet i tygodnie, a może miesiące, a może w ogóle nie zostanie to nigdy dokonane, dlatego że pod zwaliskami w strefie Gazy, według organizacji humanitarnych, według Czerwonego Krzyża, według organizacji Lekarzy Bez Granic, znajduje się co najmniej dwadzieścia trzydzieści tysięcy ofiar cywilnych palestyńskich bombardowań. No i teraz odnalezienie konkretnych zwłok jest bardzo, bardzo trudne i bez intensywnej akcji, no nie wiem, czy ratowniczej nazwać, czy, czy nie. Przypomnę tylko, żeby odgruzować główne ulice, szlaki przejezdne, po to, żeby ten sprzęt ciężki mógł dotrzeć do no, tych największych, najbardziej zniszczonych obszarów strefy Gazy, które przypominają obraz Warszawy po Powstaniu Warszawskim w czterdziestym czwartym roku. Wszyscy mają to pewnie w oczach, a jak nie, to mogą zobaczyć to sobie na stronach czy B B C, czy innych mediów zachodnich, zdjęcia satelitarne, zdjęcia lotnicze Gazy. I teraz trzeba będzie półtora miesiąca, żeby przetrzeć te główne szlaki i wywieźć część tego gruzu, po czym zacząć akcję poszukiwawczą pod zwaliskami. Według ocen ekspertów O N Z-u w strefie Gazy jest obecnie około sześćdziesiąt do sześćdziesięciu jeden milionów ton gruzu, który no, trzeba stamtąd usunąć, no, dostać się po prostu do tych zwalisk. Są jeszcze jednocześnie nowe zwaliska spowodowane ostatnimi bombardowaniami. Krótko mówiąc, sytuacja jest bardzo trudna. Następną sprawą trudną z planu tego dwudziestopunktowego przedstawionego przez Trumpa i podpisanego również przez Izrael, jak i Hamas, to jest rozbrojenie Hamasu całkowite, czego żąda kategorycznie Izrael. Stany Zjednoczone właściwie tak półgębkiem dały do zrozumienia, że mogłyby tolerować jeszcze przez parę tygodni czy przez kilka miesięcy obecność zbrojną z lekką bronią, czyli karabinami Kałasznikowa, jako siłami policyjnymi w Gazie, dopóki nie wejdą tam palestyńscy policjanci, którzy obecnie są szkoleni przez siły egipskie w Egipcie. No i ta kwestia rozbrojenia jest bardzo ważna, dlatego że Hamas, o ile zgodził się na oddanie ewentualne ciężkiego uzbrojenia, ale nie Izraelowi, tylko siłom rozjemczym, o której się mówi w planie Trumpa, no to rozbrojenie całkowite Hamasu będzie problemem i być może będzie tak zwanym casus belli, czyli okazją dla Izraela dla wznowienia ofensywy i zerwania rozejmu w Gazie. Następną sprawą bardzo trudną jest znalezienie tak zwanych niezaangażowanych Palestyńczyków, którzy przejmą technokratyczne stanowiska w zarządzaniu Gazą, to znaczy opiekę medyczną, <clears throat> zarządzanie sieciami, jeśli w ogóle takie istnieją jeszcze, wodociągów, energetyki i tak dalej. Mówi się, że ci niezależni Palestyńczycy nie mogliby należeć i mieć jakichkolwiek powiązań, czy to z Fatahem, czy to z Hamasem. No, znalezienie takich będzie bardzo trudne i na razie te próby, na razie nie wiem, czy zostały w ogóle podjęte. Trzecim elementem niesłychanie istotnym to jest wprowadzenie sił pokojowych, ale takich sił obserwacyjnych, ponieważ nie mówi się o tym, żeby te siły mogły powstrzymać akcje zbrojne, czy ze strony Hamasu, czy ze strony Izraela. No a bez takich sił rzeczywiście no, dbających i rozgraniczających pozycje wrogie sobie, no trudno mówić o długotrwałym utrzymaniu rozejmu w Gazie. Te trzy punkty są niesłychanie punktami zapalnymi i być może okażą się, no, jak to się mówi, tymi gwoździami do trumny porozumienia rozejmowego w Gazie.
Panie redaktorze, czy Amerykanie mają w ogóle jakiś plan dla strefy Gazy? Bo przecież pamiętamy ten plan Riviery, a wiem, czy to jeszcze jest w ogóle aktualne. I czy ten plan pokojowy, on prowadzi nas gdzieś? Czy tylko chodzi o to, żeby zawieszono po prostu walki i, i nic później? Czy jest jakiś plan jakby u Trumpa i w ogóle na to, co później ze strefą Gazy i to z konfliktem izraelsko-palestyńskim?
No więc zacznę od końca, ponieważ zadał pan najtrudniejsze pytania, na które najłatwiej odpowiedzieć. Otóż plan dwudziestopunktowy Trumpa w ostatnim dziewiętnastym i dwudziestym punkcie mówi o tym, że trzeba byłoby w przyszłości, ale nieokreślonej, rozważyć aspiracje narodowe Palestyńczyków, przy czym nie mówi się tu o wolnej Palestynie, czy niezależnym państwie palestyńskim, czy czymkolwiek innym. Przypomnę tylko, że dwudziesty pierwszy punkt, do którego no, jakby nakłonili Trumpa wysłannicy bliskowschodni z Arabii Saudyjskiej, z Egiptu, z Kataru, ten dwudziesty pierwszy punkt przewidywał roz-, rozpoczęcie procesu pokojowego w oparciu o utworzenie państwa palestyńskiego, istnie-, które by istniało równolegle do Izraela, państwa rozbrojonego całkowicie i oddzielonego tak, żeby nie było powodów do jakichkolwiek zatargów zbrojnych czy innych. Ten punkt pod naciskiem premiera Netanyahu wypadł z planu Trumpa. Plan Trumpa jest bardzo ogólnikowy. Jeśli można mówić o planie, to jest raczej projekt, taki szkic. Natomiast plan pokojowy powinien przewidywać konkretne daty, konkretne posunięcia i ludzi odpowiedzialnych, czy też organizacji odpowiedzialnych za to, za przestrzeganie tego planu. Otóż w tym planie dwudziestopunktowym takich postanowień, takich zobowiązań nie ma. Są rzekomo, bo nikt tego, do-, tego dokumentu nie widział jeszcze, poza wtajemniczonymi, że istnieją pewne gwarancje, których udzielono Palestyńczykom, Palestyńczykom, że Amerykanie i mediatorzy, czyli Katar i Egipt, będą czuwali nad tym, żeby rozejm się nie, nie rozpadł, żeby nie doszło do wznowienia walk w strefie Gazy, żeby tam wreszcie ta sytuacja uległa stabilizacji, no i czym, czegoś w rodzaju długotrwałego rozejmu, zaprzestania walk, krótko mówiąc. Te zobowiązania raczej słabo funkcjonowały ostatnio, ponieważ kiedy Izrael rozpoczął akcję przeciwko Hamasowi pod dwoma pretekstami. Pierwszy pretekst, że oddano ciało, które już część tego ciała wcześniej Izraelczycy znaleźli przed dwoma laty i że to jakieś były manewry kamuflujące. Tutaj jest sytuacja dosyć niejasna, istnieje pewna dokumentacja, całkowicie niezrozumiałe posunięcia ze strony Hamasu, chociaż on rzeczywiście oddał dwa kolejne ciała dzisiaj, w związku z tym, no, jeśli była jakakolwiek zła wola, no to zostało to uregulowane. Drugim elementem było to, że w strefie kontrolowanej przez Izrael jakieś ugrupowania zbrojne zaczę-, otworzyły ogień do Izraelczyków. Hamas twierdzi, że nie kontroluje terenów pod te, które są pod dominacją izraelską w Gazie, że są to grupy, które ma-, mają zerwaną łączność z centralą. Krótko mówiąc, nikt nad nimi nie panuje i Hamas nie, od-, nie jest odpowiedzialny za to, co się dzieje na terenach faktycznie okupowanych obecnie przez Izrael w Gazie.
Ale okazało się, że Trump, komentując wznowienie ofensywy przez Izrael w niedzielę, powiedział, oni mają prawo do tego, bo jeśli Hamas zaczął strzelać do ich ludzi, no to oni mogą ripostować, to jest normalne i to nie jest wcale złamanie pokoju. Amerykanie cały czas upierają się, że ten rozejm obowiązuje, że nic takiego strasznego się nie stało i widać ewidentnie, że no, Amerykanie nie są bezstronnym mediatorem czy też gwarantem i raczej przychylają się do wszystkich tez wysuwanych przez Netanyahu i przez rząd izraelski. Tak więc w przyszłości, jeśli Izrael będzie naruszał w sposób bardzo jaskrawy, bo podkreślam, że nieustannie trwa jakiś ostrzał, jakieś wybuchy, jakieś zniszczenia i że od dziesiątego października, czyli od chwili podpisania tego rozejmu w Gazie, według danych Międzynarodowego Czerwonego Krzyża w strefie Gazy zginęło ponad dwieście dziewięćdziesiąt cztery osoby, a kolejne około pięciuset odniosło ciężkie obrażenia i rany i w zasadzie w większości, zdecydowanej większości, ponad dziewięćdziesiąt procent są to ofiary całkowicie cywilne, których nie można podejrzewać o walkę zbrojną czy przynależność do Hamasu. W związku z tym ta walka trwa, ten rozejm jest kruchszy, jeśli można powiedzieć, niż wczesnojesienny lód na stawie i może załamać się pod byle pretekstem, a zwłaszcza, że Izrael nie jest zadowolony z istnienia rozejmu. On chciałby dokończyć tej operacji w Gazie. Zresztą kolejny raport, który się pojawił w O N Z-cie, to jest taka niezależna komisja śledcza, całkowicie niezależna od wszystkich rządów, którą kieruje była szefowa e, przestrzegania praw człowieka w O N Z-cie, pani Navi Pillay, ogłosiła taki bardzo obszerny raport, w którym podkreśla się, że e, i wymienia cztery akty jaskrawego ludobójstwa w Gazie. Są to użycie głodu, bombardowania ludności cywilnej, strzelanie do cywilów, niszczenie szkół, miejsc schronienia ludności cywilnej, niszczenia szpitali, atakowania personelu medycznego i ratowniczego, który spieszy na miejsca tu, gdzie były ofiary ostrzału izraelskiego. Krótko mówiąc, te wymienione te cztery akty ludobójstwa zgodnie z kanonami obowiązującymi w przepisach i ustawach z o przestrzeganiu prawa wojennego i humanitaryzmu z Genewy. Mówi się o tym również, że prezydent Izraela, premier Izraela i były minister obrony zachęcali wojska izraelskie do dokonywania aktów ludobójstwa. Ten raport jest miażdżący, cytuję konkretne przykłady, nie mamy tu ani czasu, ani miejsca, żeby to poszczególnie wymieniać, ale to potwierdza wcześniejsze doniesienia, te, które skłoniły Międzynarodowy Trybunał Praw Człowieka w Hadze do ogłoszenia Netanyahu i części jego rządu zbrodniarzami wojennymi. Krótko mówiąc, wszystko to wskazuje na to, że z jednej strony mamy ewidentne dowody ludobójstwa, a z drugiej strony jaskrawe lekceważenie, zresztą o tym raporcie, o którym wspominałem, mówi się również, że Izrael mimo ostrzeżeń z różnych agend, również Lekarzy Bez Granic, których jest wielu lekarzy z Europy Zachodniej, a więc nie zwolenników Hamasu. Izrael na to odpowiada, że każdy, który potępia Izrael, jest zwolennikiem, sympatykiem albo cichym agentem Hamasu. Oczywiście jest to fikcja zupełna. Lekceważy wszelkie ostrzeżenia i nawoływania do zaprzestania tego ludobójstwa. Krótko mówiąc, to, co się dzieje przy częściowej bierności, zresztą dzisiaj rozmawiał prezydent Turcji Erdogan, rozmawiał z kanclerzem Niemiec i zapytywał go, dlaczego Niemcy nie reagują bardziej zdecydowanie i nie wpłyną ze swojej strony na Izrael, żeby przerwać to błędne koło przemocy i ludobójstwa w Gazie. Mówił, że świat obserwuje to, mówił to prezydent Turcji, świat obserwuje całkowitą obojętnością, mówił o świecie zachodnim oczywiście, to, co się dzieje w strefie Gazy, gdzie liczba ofiar cywilnych wielokrotnie przekracza liczbę ofiar śmiertelnych konfliktu w Ukrainie. Dla przykładu cytuję się między innymi, również te źródła tureckie mówią o tym, że o ile w, na Ukrainie zginęło w wyniku bombardowań rosyjskich około sześć i pół tysiąca, sześć tysięcy osiemset dzieci, w Gazie liczba dzieci zabitych w wyniku bombardowań izraelskich wynosi dwadzieścia tysięcy sześćset kilkadziesiąt. To jest porównanie. Mówi się o tym, że około ludności cywilnej w, w, w Ukrainie zginęło około dwadzieścia tysięcy osób, plus minus. O tyle w Gazie oficjalne doniesienia potwierdzone imiennymi spisami ofiar przekroczyły sześćdziesiąt pięć tysięcy, a pod gruzami według szacunków Międzynarodowego Czerwonego Krzyża i organizacji humanitarnych znajduje się dalsze trzydzieści tysięcy, a ponad sto siedemdziesiąt tysięcy doznało ciężkich obrażeń, amputacji nóg, rąk i tak dalej, i tak dalej. Krótko mówiąc, skala ofiar operacji w Gazie trwającej dwa lata, a wojny w Ukrainie trwającej cztery lata, no jest zupełnie desproporcjonalna i o ile naciski na Putina no, w jakiejś mierze częściowo skuteczne, a częściowo nie, to jest embarga, to są sankcje, są stosowane wobec Rosji za to wszystko, co się dzieje w Ukrainie. O tyle jeśli chodzi o Izrael, nic w tej materii się nie bierze, żadne sankcje Izrael nie spotkały. Co gorsza, wspominałem o sytuacji kanclerza Niemiec, do zeszłego roku, a właściwie do stycznia tego roku, Niemcy sprzedawały broń ofensywną Izraelowi, która była używana w strefie Gazy. No, taką broń w znacznie większych ilościach dostarczali również i dostarczają Amerykanie.
Panie redaktorze, ostatnie pytanie. Tak w kilku zdaniach, jeśli pan by miał postawić prognozę, czego należy się spodziewać w strefie Gazy w najbliższych tygodniach, miesiącach? Czy jakaś tam, podkreślam, jakaś tam forma rozejmu jednak przetrwa, czy raczej kierujemy się w stronę wznowienia działań wojennych?
Wszyscy obserwatorzy i eksperci, i komentatorzy mówią, że wszystko zależy od tego, czy mimo, że Amerykanie są no, mocno stronniczy w kwestii Gazy po stronie Izraela, to utrzymanie rozejmu będzie zależało od tego, czy prezydent Trump utrzyma swoje zainteresowanie tym, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, będzie się czuł zobowiązany tym, że jeśli doprowadził do tego rozejmu, bo to było pod presją amerykańską, jeśli tej presji będzie używał, bo mówi się, że Amerykanie bardzo umiarkowanie używali tej presji, niemniej jednak podczas w zeszłym tygodniu, no, kiedy groziło całkowite załamanie się tego rozejmu, wy, poleciał nagle do Izraela, poleciał wiceprezydent U S A Vance, poleciał również negocjator pan Witkoff, polecili inni wysocy urzędnicy Departamentu Stanu. Mówi się, że Amerykanie teraz również też nalegali na Izrael, żeby przerwał tę operację rozpoczęte w niedzielę i dzięki temu te operacje no, były nieco ograniczone, chociaż podczas poprzedniego naruszenia, poprzedniego rozejmu przed dwoma tygodniami na strefę Gazy w czasie tej luki, kiedy ten rozejm jakby nie obowiązywał, spadło blisko sto sześćdziesiąt ton bomb. Teraz nikt nie wie dokładnie, ile zostało zrzuconych, niemniej jednak te naciski amerykańskie są częściowo skuteczne i być może powstrzymują Izrael od dokonania dużej eskalacji, ale jeśli Amerykanie stracą zainteresowanie i uznają, że sprawa jest całkowicie przegrana, no co byłoby ciosem dla prestiżu prezydenta Trumpa, jeśli Amerykanie się z tego wycofają albo zaczną tolerować biernie to, co się dzieje, no to Izrael dokona w ciągu najbliższych kilku, kilkunastu tygodni kolejnej, ale już zmasowanej ofensywy na Gazę. Zresztą niektórzy obserwatorzy, między innymi również izraelski analityk polityczny pan Ori Goldberg mówi, że istnieje zagrożenie, że albo Amerykanie będą skutecznie naciskali na Izrael i będą kontrolowali, w cudzysłowie, w jakiś sposób tą sytuację w Gazie, to Izrael, jeśli odzyska część, dalszą część tych, tych, tych zmarłych zakładników z Gazy, te pozostałe jedenaście ofiar, albo nie uda się ich wyciągnąć całkowicie, to Netanyahu wznowi zmasowaną operację w Gazie, nie licząc się z żadnymi konsekwencjami, zlekceważy opinię światową, wszelkie głosy i tak naprawdę nikt mu tak trywialnie mówiąc, nikt mu nic nie zrobi i dokona dalszej masakry. Zresztą przypomnijmy, że to, co się dzieje obecnie, minister obrony Izraela, Katz, zabronił dostępu, do tej pory to było, dostępu przedstawicieli Międzynarodowego Czerwonego Krzyża do, Izra- do palestyńskich więźniów przetrzymywanych bez wyroku sądowego, bez aktu skazania, bez przedstawienia jakichkolwiek zarzutów, które są w specjalnych obozach i więzieniach w Izraelu. I powiedział, że więcej takiego dostępu nie będzie, ponieważ są to, jak stwierdził, nieuznawani kombatanci. Czyli Izrael ma prawo przetrzymywania ich dożywotnio, bez, bez wyroku więzienia i robienia czegokolwiek z nimi, łącznie ze stosowania wobec nich tortur. Następna sprawa, która ewidentnie grozi tym, że no może to porozumienie, do którego no, zmuszono Izrael, załamie się i Izrael się jakby podejmie znowu kolejnych operacji zbrojnych, jest to, że tenże minister obrony zagroził, że jeśli będą dalsze akty jakiekolwiek zbrojne w strefie Gazy ze strony Hamasu, niezależnie czy on się pod tym będzie podpisywał, czy nie, czy będzie winien temu, czy nie, to wszyscy przywódcy polityczni i wojskowi Hamasu, nawet jeśli są w Dausze, w Katarze czy w innych krajach arabskich, zostaną zniszczeni, zabici przez agentów albo bombardowania izraelskie, albo przez agentów izraelskich. Krótko mówiąc, on grozi tym, że w każdej chwili rezerwuje sobie Izrael prawo dokonywania eksterminacji wszystkich ludzi, którzy przynależą do Hamasu. Twierdził, że wobec ludzi Hamasu żadna amnestia, żaden rozejm nie obowiązuje, czyli możliwe jest znowu powtórzenie sytuacji z Dausze, kiedy wbrew opinii amerykańskiej, czy nawet nie lekceważąc, lekceważąc opinię Białego Domu, no, zbombardowano kwaterę polityczną Hamasu w Katarze. I jeszcze jedna sprawa, niesłychanie ważna. Otóż w ciągu ostatniego roku, to znowu potwierdziła niezależna komisja i organizacje humanitarne operujące na okupowanym przez Izrael zachodnim brzegu Jordanu, w strefie palestyńskiej, stworzono tam ponad sto nowych posterunków, barier uniemożliwiających Palestyńczykom poruszanie w ramach się z tej strefy Gazy, co automatycznie z akcjami represji, niszczeniem domów, wsi, zbiorów i paleniem samochodów, transportu, zastraszaniem Palestyńczyków, prowadzi do tego, że Izrael będzie usiłował zmusić Palestyńczyków do ucieczki z zachodniego brzegu i w najbliższym czasie wcielenia zachodniego brzegu do Izraela. Podobne akcje prawdopodobnie będą podjęte w strefie Gazy. Krótko mówiąc, są to czarne chmury nad Bliskim Wschodem i w jakikolwiek trwały rozejm właściwie tam już nikt nie wierzy, tylko jest kwestia, kiedy i w jaki sposób zostanie on definitywnie zerwany.
A więc wszystko wskazuje na to, że jest tam bardzo źle, a będzie jeszcze gorzej. Dziękuję panu, panie redaktorze, za, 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 za tą analizę, za przedstawienie nam tych faktów. Dziękuję również państwu za, za tą rozmowę. Zapraszam państwa na moje kolejne rozmowy, pana redaktora również na kolejną rozmowę o Turcji. Tymczasem życzę wszystkim udanego wieczoru. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.